Witam, z tej strony Salador i zapraszam na Poczytaj mi Saladorze. W dzisiejszym odcinku Koszmarny Karolek choruje. Zapraszam. Damianku, czy ty dobrze się czujesz? Spytała mama. Damianek kaszlał, kichał i chrypiał. Bardzo dobrze, wyszeptał. Na pewno? Spytał tata. Nie wyglądasz mi na zdrowego. Nic mi nie jest, <coughs> powiedział doskonały Damianek, zanosząc się kaszlem. Mama dotknęła spoconego czoła Damianka. Masz z pewnością gorączkę, stwierdziła mama. Nie powinieneś dzisiaj iść do szkoły. Ale nie chciałbym opuszczać lekcji, powiedział Damianek. Wracaj do łóżka, zarządziła mama. Ale ja tak bardzo chcę iść, zaczął płakać Damianek. Dzisiaj na pewno będę. Blada i spocona twarz Damianka nagle zzieleniała. Poderwał się z krzesła i rzucił się w kierunku toalety. Mama pobiegła za nim. Charakterystyczne odgłosy z toalety wypełniły cały dom. Koszmarny Karolek na chwilę przerwał jedzenie tosta. Damianek ma zostać w domu? Damianek nie idzie do szkoły? Damianek będzie oglądał telewizję, a on, Karolek, ma przez cały dzień znosić towarzystwo pani Katoporskiej? Nigdy! Przenigdy! On też jest chory. Czy dziś rano nie zakaszlał całe 2 razy? A wczoraj z pewnością wydał duże kichnięcie. Kiedy to wszystko sobie przypomniał, poczuł, jak straszne zarazki opanowują jego organizm. Witajcie, zapraszam do mojego gardła. Raz, dwa, raz, dwa maszerowały bakterie. Litości! Błagało jego gardło. <laughs> Ha, ha, triumfowały bakterie. Koszmarny Karolek nagle przypomniał sobie wszystkie słowa, których pisowni miał się nauczyć. Wszystkie mapy, których nie pokolorował. Wszystkie zadania, których nie rozwiązał. Au! Bolało go gardło. Oj, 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 bolał go brzuch. Uff, bolała go głowa. Hurra! Był chory! Jaki zatem program? Matma czy Maksio Mutant? Czytanie czy czatowanie? Testy czy tosty? Przecinki czy przyjemności? Myślał koszmarny Karolek. Wybór był prosty. <coughs> Tata nie przerywał czytania gazety. <coughs> Karolu, czy ty dobrze się czujesz? Spytał tata, nie odrywając wzroku od gazety. Nie, wychrypiał Karolek. Ja też jestem chory. Nie mogę w takim stanie iść do szkoły. Tata powoli odłożył gazetę. Nie wyglądasz mi na chorego, Karolu, stwierdził tata. Ale jestem, jęknął koszmarny Karolek. Strasznie mnie boli gardło, dodał i na wszelki wypadek zakaszlał. Słabo mi, wyszeptał. Wszystko mnie boli. Tata westchnął. No dobrze, zostań w domu, powiedział. Tak, pomyślał Karolek. Był bardzo zaskoczony. Zazwyczaj musiał dłużej pracować nad swymi okropnymi, bezdusznymi rodzicami, aby pozwolili mu na opuszczenie choćby jednego dnia w szkole. Tylko żadnego komputera, oświadczył tata. Jeśli jesteś chory, masz leżeć w łóżku. Koszmarny Karolek był oburzony. Ale gdy gram, czuję się o wiele lepiej, protestował. Jeśli możesz grać w gry na komputerze, to równie dobrze możesz iść do szkoły, powiedział tata. Kurczę. A tam, pomyślał Karolek. Przykryje się kołdrą na kanapie i cały dzień spędzi przed telewizorem. Mama przyniesie mu pyszne picie i kanapki na tacy, a do tego może nawet lody. Szkoda tylko, że gdy naprawdę jest chory, nie może się tym nacieszyć, pomyślał koszmarny Karolek. Słyszał, jak mama i tata głośno rozmawiają na schodach. Muszę iść do pracy, powiedziała mama. Ja też muszę iść do pracy, powiedział tata. Ostatnio ja zostałam, dodała mama. O nie, moja droga, to ja zostałem, odparł tata. Jesteś pewien? Spytała mama. Jestem pewien, odpowiedział tata. Czy jesteś pewien, że jesteś pewien? Spytała mama. Koszmarny Karolek nie wierzył własnym uszom. Sprzeczają się o to, kto ma zostać w domu. Gdy dorośnie, będzie wyłącznie zostawał w domu i za 1 000 000 funtów tygodniowo testował gry komputerowe. W podskokach udał się do salonu, lecz chęć do skoków przyszła mu bardzo gwałtownie. Odrażająca, paskudna, smarkająca kreatura wyciągała się pod kołdrą na wielkim fotelu. Koszmarny Karolek rzucił okiem na ekran telewizora.
Najgorszy rodzaj ludzkich postaci giął się i skręcał w tańcu przypominającym rozhuśtaną galaretę. Jesteśmy dwa maluszki i mamy grube brzuszki, bo pyszny jest kisielek, budyniek i wafelek. Hopsa, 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 sa. Koszmarny Karolek usiadł na kanapie. A ja chcę oglądać Rajd Robotów, powiedział Karolek. Ja teraz oglądam Nianie Niusie, powiedział Damianek, pociągając nosem. Przestań pociągać nosem, warknął Karolek. Nie mogę, mam straszny katar, odparł Damianek. Jestem bardziej chory od ciebie i nie pociągam nosem, oświadczył Karolek. Ja jestem bardziej chory, stwierdził Damianek. Oszust! Oszust! Kłamca! Kłamca! Mamo! Krzyknęli Karolek i Damianek równocześnie. Mama weszła do pokoju, niosąc tacę z wodą z lodem i dwa termometry. Karolek jest dla mnie wstrętny, jęczał Damianek. To Damianek jest wstrętny dla mnie, wrzasnął Karolek. Jeśli masz siłę na sprzeczki, to masz na pewno siłę iść do szkoły, Karolu, powiedziała mama, uważnie mu się przypatrując. Ja się nie sprzeczam, to Damian, powiedział Karolek. To Karol, wychrypiał Damianek, kaszląc. Karolek zakaszlał głośniej, Damianek jęknął. Karolek zajęczał jeszcze głośniej. Uuu, stęknął Damianek. Uuu, stękał Karolek. To niesprawiedliwe! Chcę rajd robotów! A ja chcę nianie Niusie, chlipał Damianek. Damianek wybierze program, bo on jest bardziej chory, oświadczyła mama. Damianek jest bardziej chory? W pewnym sensie, ale on nie pozwoli, aby jego nikczemny braciszek zepsuł mu cudowny dzień chorowania. Jestem strasznie chory, mamusiu, protestował Karolek. A wcale tak bardzo nie narzekam. Mama była chyba trochę zmęczona. Jeden termometr wetknęła do buzi Karolkowi, drugi Damiankowi. Przychodzę za 5 minut, aby sprawdzić waszą temperaturę, powiedziała. I nie chcę już słyszeć żadnych kłótni, dodała, wychodząc z pokoju. Koszmarny Karolek leżał osłabiony na kanapie, z termometrem w ustach. Czuł się okropnie. Dotknął swojego czoła. Było rozpalone. Miał chyba 39 stopni. Mam tak wysoką gorączkę, że na termometrze na pewno zabraknie cyferek, pomyślał Karolek. Teraz tylko poczeka, aż mama zobaczy, jak strasznie jest chory. Będzie bardzo żałowała, że była taka okrutna. Doskonały Damianek zaczął dziwnie stękać.
Będę chyba wymiotował, wyszeptał, wyjmując termometr z ust i wybiegając z pokoju. Gdy tylko Damianek zniknął, Karolek zeskoczył z kanapy i sprawdził termometr Damianka. 38,8 kresek! Kurczę, ale Damianek miał gorączkę. Teraz już tylko on będzie się liczył, a mama zmusi Karolka, żeby spełniał każdy rozkaz Damianka. Może nawet Damianek dostanie pizzę, a nawet lody. Trzeba działać błyskawicznie. Karolek wsadził termometr Damianka do szklanki z wodą z lodem. Pip, pip! Koszmarny Karolek wyciągnął z ust termometr. 36,6, czyli norma. Norma! Czyli ma normalną temperaturę! Niemożliwe! Jak może mieć normalną temperaturę, skoro jest tak strasznie chory? Jak mama zobaczy tę normalną temperaturę, zmusi go do zebrania się do szkoły w 5 minut. Coś po prostu nie gra z tym głupim termometrem. Koszmarny Karolek przybliżył go do zaświeconej żarówki. Troszeczkę go ogrzeje, pomyślał. Człap, człap. Jejku, mama znów nadchodzi! Karolek błyskawicznie wyjął termometr Damianka ze szklanki z wodą z lodem, a swój z powrotem umieścił w buzi. Au! Był okropnie gorący. Zobaczymy, czy masz gorączkę, powiedziała mama. Wyjęła termometr z buzi Karolka. 39,9 kresek! Krzyknęła. Kurczę, ten termometr jest chyba zepsuty, wymamrotał Karolek. Ale i tak mam gorączkę. Czuję, że zaraz się zagotuję. Powiedziała mama, dotykając czoła Karolka. Damianek wrócił do pokoju chwiejnym krokiem. Miał trupio bladą twarz. Sprawdź moją temperaturę, mamusiu, powiedział Damianek i osunął się na poduszki. Mama spojrzała na termometr Damianka. 34 stopnie! Krzyknęła. Kurczę, pomyślał koszmarny Karolek. Ten też jest zepsuty, powiedział Karolek. Stwierdził, że należy szybko zmienić temat. Mamusiu, czy mogłabyś odsunąć firanki? Spytał Karolek. Ale ja wolę, jak są zasunięte, powiedział Damianek. Odsłonięte, zasunięte. Zostaną zasunięte, powiedziała mama. Damianek kichnął.
Mamo, wrzasnął Karolek. Damianek na mnie smarka. Mamo, wrzasnął Damianek. Karol wstrętnie pachnie. Koszmarny Karolek wbił wzrok w Damianka. Doskonały Damianek wbił wzrok w Karolka. Karolek zaczął gwizdać, Damianek zaczął nucić. Karol gwizdże. Damian nuci! Mamo! Wrzasnęli obaj. Niech on przestanie! Dosyć! Krzyknęła mama. Obydwaj marsz do swoich pokoi. Karolek i Damianek ociężale powlekli się do siebie. To przez ciebie, powiedział Karolek. Właśnie, że przez ciebie, powiedział Damianek. Drzwi wejściowe otworzyły się. Do domu wszedł tata. Był bardzo blady. Och, nie czuję się dobrze, powiedział tata. Muszę się położyć. Koszmarny Karolek potwornie się nudził. Koszmarny Karolek miał dosyć. Cóż za pożytek z choroby, skoro nie można oglądać telewizji, ani włączać komputera. Jestem głodny, płakał koszmarny Karolek. Chce mi się pić, płakał doskonały Damianek. Wszystko mnie boli, stękał tata. Jest mi gorąco, stękał koszmarny Karolek. Jest mi zimno, jęczał doskonały Damianek. Jest mi i zimno, i gorąco. Mama biegała na górę, mama biegała na dół. Lody! Krzyczał koszmarny Karolek. Gorący termofor! Krzyczał doskonały Damianek. Więcej poduszek! Krzyczał tata. Mama szła na górę, mama szła na dół. Kanapkę! Wrzeszczał Karolek. Chusteczki! Skrzeczał Damianek. Herbaty! Chrypiał tata. Czy możecie wszyscy chwileczkę poczekać? Spytała mama. Muszę na chwilę usiąść. Nie! Wrzasnęli Karolek, Damianek i tata. No dobrze, powiedziała mama. Poczłapała na górę, poczłapała na dół. Moje gardło! Mój żołądek! Moja głowa! Mama powlokła się na górę, mama powlokła się na dół. Chipsy! Chrypiał Karolek. Pigułki! Rzęził Damianek. Chusteczka! Szeptał tata. Mama słaniała się po schodach w górę, mama słaniała się po schodach w dół. Nagle koszmarny Karolek spojrzał na zegarek. 15:30. Koniec szkoły. Zaczął się weekend. To zdumiewające, pomyślał Karolek, jak cudownie nagle się poczułem. Koszmarny Karolek odrzucił kołdrę i wyskoczył z łóżka.
Mamo, wrzasnął. Jest mi o wiele lepiej. Czy mogę włączyć komputer? Mama, chwiejąc się, weszła do jego pokoju. Całe szczęście, że lepiej się czujesz, wyszeptała. Ja czuję się okropnie. Muszę się położyć. Czy mógłbyś mi przynieść filiżankę herbaty? Że co? Jestem zajęty, rzucił Karolek. Mama przeszyła go wzrokiem. No dobra, powiedział Karolek niechętnie. Dlaczego mama sama sobie nie przyniesie herbaty? Przecież jej nogi są w porządku. Koszmarny Karolek zaszył się w salonie. Siadł przy komputerze i włączył międzygalaktyczny rajd robotów ściśle tajne. Cudownie. Unieszkodliwił kilka robotów i włączył zemstę boa dusiciela. Karolku, wołała mama, gdzie moja herbata? Karolku, jęczał tata, proszę o szklankę wody. Karolku, błagał Damianek, przynieś mi drugi kocyk. Koszmarny Karolek naburmuszył się. Jak ma się skupić na grze, gdy wszyscy mu tak przeszkadzają? Herbaty, wody, kocyk, sami sobie weźcie, zeźlił się na dobre. Był ich służącym, czy co? Karolu, groźnie wychrypiał tata. Natychmiast do mnie! Karolek powoli podniósł się z krzesła. Z tęsknotą spojrzał na ostatni błysk ekranu. Ale czy miał inny wybór? Ja też jestem bardzo chory, wrzasnął na cały dom. Wracam do łóżka.